Hej, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w grę MOONLIGHTER i będzie to seria, którą będę kontynuował na moim kanale dość regularnie. Tak więc nie przedłużając, zaczynajmy. A więc zaczynamy naszą przygodę, klikamy opcję nowa gra, nowa gra, nowa gra i tryb trudny, skoro jest zalecany, no to go wybierzmy. I teraz wczytuje nam się nasza nowa gra. Mam nadzieję, że będzie to gra ciekawa. Widziałem jej recenzję na Steamie. Link do gry macie oczywiście w opisie na dole. I wyglądała bardzo przyjemnie. Pośród bezkresnego morza gwiazd leży kraina i nie zdążyłem przeczytać, więc świetnie, jestem bardzo dobrym. Pewnej nocy w owej krainie pojawiły się ruiny pełne niezwykłych... No i znowu nie zdążyłem przeczytać. Te dziwne, wiecznie zmieniające się labirynty nazwano lochami. Czysta ciekawość doprowadziła do założenia w ich pobliżu osady, nazwano ją Rynoka. Pośród osadników wyróżniały się dwie grupy, bohaterowie i kupcy, chwała i bogactwa. Ale lochy okazały się zbyt niebezpieczne, wielu straciło życie w ich czeluściach i wkrótce zostały one zamknięte. Dla miasta nadeszły ciężkie czasy, szczególnie jednak ciężkie były one dla młodego Willa, właściciela najstarszego sklepu w Rynoce Moonlightera. Przynajmniej tak tam było. Wciąż snuje marzenia o otwarciu tajemniczych piątych drzwi lochów. No i kontynuujemy sobie. I przejdziemy teraz sobie prosty samouczek, który ja wam pominę, ponieważ jest tutaj tylko poruszanie się i takie poboczne sterowanie. Tak więc do usłyszenia za chwilę. Tak więc po przejściu samouczka oto jest scenka. I idzie sobie jakiś staruszek. Oczywiście będzie jakieś czytanko, więc <coughs> przygotowujemy głos.
Co za biedaczek. Całkiem sam. Odpocznij, Will, zaopiekuję się tobą.
Mam nadzieję, że dobrze udaje głos staruszka, bo tak nie wiem, czy mi to dobrze wychodzi. Można szybciej, proszę. Dziękuję.
Nawet gdy byłeś dzieckiem i nie umiałeś jeszcze chodzić, ciekawiły cię lochy.
O, jakie fajne plany. No, dziękuję.
Nie ma wątpliwości, jesteś równie szalony jak Pete.
Mógłbym się dowiedzieć, kto to jest Pete. Halo? Chciałbym wiedzieć, kto jest Pete.
Witaj, chłopcze. Czyżby nasz mały kupiec nie dało sobie rady?
Daję sobie radę.
Will, wysłuchaj mnie.
No, nie mam tak na imię.
Prawda jest taka. Jesteś ostatnim z rodu. Tylko ty możesz pokierować Moonlighterem. Nie możesz wciąż tak ryzykować. Nastawianie karku dla tych piątych drzwi to jakieś szaleństwo. Odpuść.
Jakim rozkazem, kurde, co ty jesteś naszym królem? Nie no, ty jesteś naszym tatą, to wiem.
Znajdź jakieś artefakty, użyj naszyjnika i uciekaj z lochu.
Nie, bo ja jestem głupi i nie posłucham cię i będę chciał otworzyć jakieś piąte drzwi. Totalnie nic o nich nie wiem, ale nie obchodzi mnie.
I na miłość, kratelu, zostaw już tę miotłę.
A powiesz mi, co to jest krater? No nie, nie dowiem się.
Niebezpiecznie jest wyruszać samemu. Weź to. Należy do mnie od bardzo dawna. Mnie już się nie przyda.
I daje nam jakąś podstawową miecz i tarczę. Nie potrafię odmieniać po polsku.
Teraz wstawaj. Marnujesz światło.
Nie zaniedbuj sklepu. Ale ja chcę się wyspać. Halo. Mogę się wyspać?
Zobaczymy, czy uda mi się przemówić ci do rozumu. Paroma sztuczkami, których twój dziadek nauczył mnie tak dawno temu.
No, co chcesz mi pokazać? Siup. Wychodzimy sobie. Siup. Siup. No proszę.
Żeby sprzedać z zyskiem swoje towary, musisz poznać dwie rzeczy. Pierwszą jest wartość sprzedawanego przedmiotu, a drugą popyt. No już, otwórz sklep i wpuść klientów.
Dobra, jak się otwiera sklep? Przytrzymaj, otwórz. No, a. Nie spację, tylko prawy, lewy przycisk myszy. I co to jest? Jakiś kryształek? Potrzebny ci jest do czegoś? No najwyraźniej tak, bo jest zadowolona. No. Poczekasz sobie.
Widziałeś? Na taką właśnie reakcję liczyliśmy. Przedmiot nie okazał się zbyt drogi, ale mimo to sprzedaliśmy go z zyskiem. Zwracaj baczną uwagę na reakcję klientów. Twój dziadek właśnie w ten sposób rozpoznawał, czy ceny są odpowiednie.
No, zakładam, że to będzie za drogie, skoro mam się nauczyć rozpoznawać rzeczy. Uwaga, jaka będzie reakcja? Czy jestem geniuszem? Dziękuję, dziękuję.
Chyba nie muszę ci mówić, że cena na ten przedmiot była o wiele za wysoka. Wyciągnij wnioski. Pamiętaj, żeby nie wystawiać zbyt często popularnych przedmiotów. Jeśli zaleją rynek, będziesz musiał je przecenić. Zasada jest prosta. Wysoki popyt oraz niska podaż, wysoka cena. Wyjmij swój dziennik kupca. Znajdziesz w nim wszystkie informacje na temat odkrytych towarów i artefaktów.
No to bardzo ciekawie, tak, totalnie nie chce mi się czytać tego. No, mogę to zamknąć. O, dziękuję.
Słońce chyli się ku zachodowi. Dam ci już spokój, od teraz musisz radzić sobie sam. Spoczywa na tobie odpowiedzialność za przywrócenie temu sklepowi dawnej chwały. Masz trochę krwi, Will. Daj staruszkowi powód do dumy. Tymczasem zawsze możesz wypróbować ten swój nowy miecz.
A skoro ty go używałeś, no to nie może być nowy, no gościu, to tato pomyśl troszeczkę.
Lochy w nocy są bardziej niebezpieczne, ale wtedy właśnie można znaleźć najlepsze artefakty. Tylko nie zapuszczaj się za daleko i używaj naszyjnika.
A co to jest naszyjnik? Bardzo proszę mi wytłumaczyć, co to jest naszyjnik. Chociaż pewnie i tak zaraz się dowiem.
Idź już, moje stare kości zasługują na odpoczynek.
Nie obchodzi mnie to. Lecimy sobie na górę. I chodźmy do tych piątych drzwi. To są piąte drzwi, przepraszam, ja chcę tu wejść. Mam tarczę, ale cofam się z tarczą. Ale ciekawie. Dobra, czyli najpierw musimy wejść tutaj. I sobie przechodzić po kolei, zdobywać coś, żeby odblokować te wszystkie rzeczy. Wow, ale zabawa. I mamy do wyboru, co to jest? Loch Golema 1. Wow, ale zabawa. I świetnie, zabijanko. I pyk, i ty mi nic nie dałeś, a szkoda. I siup. I weźmy sobie wszystko, ponieważ jest to pewnie bardzo mało warte. Ale zabawa. Siemanko. O mi. Zostałem zaatakowany. Dobra, skoro to można sprzedać za stówę, to tego nie można stracić. Dobra, lecimy. Siup. Nie, najpierw trzeba zabić strzelajkę. Dobra, siup. Zobaczmy, co potrafi to. O mi. O mi. Ja się boję. Dobra, dostaliśmy coś. No nie. Jakieś tutaj mamy, moi drodzy, slimixy. Dużo ich było, ale daliśmy sobie radę. Zium. Co to jest?
Do osoby, której poszczęści się bardziej niż mnie. Zostało mi niewiele czasu. Dziwny stwór po drugiej stronie
obrażenia zadał mi pokoju. Good, good Polski. Very good Polski. Po drugiej stronie pokoju zadał mi obrażenia.
Zniszczył mój naszyjnik. Rzuciłem na niego okiem. Dałem mu do wiwatu. Przyłapał mnie w pobliżu pomieszczenia strażnika. Gdy uciekał, zgubił kilka przedmiotów. Jeden z nich to jakaś mapa. Albo plan.
Cokolwiek to jest, miałem rację. Nazywają mnie szaleńcem. Mówią, że szalony Pit postradał rozum. Ale miałem rację!
Ale każdy strażnik z lochu posiada klucz. Wszystkie powiązane są z ogromnymi, zamkniętymi drzwiami na zewnątrz. Piątymi drzwiami Rynoki. Szkoda, że nie będę świadkiem ich otwarcia. Jeśli mnie znalazłeś, przepraszam za mój zapach. Plan powinien wiedzieć, gdzie jesteś. Proszę, otwórz piąte drzwi Rynoki. Te lochy nie są tym, czym się wydają. Nie obchodzi mnie to. Fajnie, ale zabawa. Zaraz to sobie przeczytam, ale wezmę jeszcze niepotrzebne przedmioty.
Wielki szefu mnie zabije. Miałem je wszystkie wypuścić. Teraz muszę gonić tego dziwnego stwora, który zabrał moje rzeczy. Ach, wielki szefu strasznie się na mnie pogniewa.
Wow. Ale fajnie, mamy jakiś plan, który jest totalnie mi chyba niepotrzebny na razie. O, daj mi to. Musimy zbierać hajs, aby tym naszyjnikiem się posłużyć. Dobrze, że chyba mamy tyle hajsu. Minus 200, czyli 200 hajsu musimy mieć, aby sobie móc pozbierać. W sensie, żeby się zabrać stamtąd. Nie obchodzi mnie to troszeczkę, ale no w sensie przydałoby się to wiedzieć, żebym wiedział, ile muszę zachowywać zawsze.
Ach, młody właściciel Moonlightera powrócił. I to bez szwanku. Nauczyłeś się korzystać z naszyjnika? Najwyższy czas. Co tam trzymasz? Czy to plan lochów? Skąd to masz? Znalazłeś. Znalazłeś starego Pita. Martwy. Rozumiem. Oto co spotyka tych, którzy próbują się dostać za drzwi. Odpuść sobie, Will. Zdobądź potrzebne artefakty z lochu strażnika i zadbaj o Moonlightera. Zauważyłem na rynku kilka miejsc, które mogą cię zaciekawić. Parę sklepów do odwiedzenia. Spróbuj ożywić to miasto. Najwyraźniej potrzebuję kopa. Nie zdążyłem przeczytać, bo za szybko kliknąłem. Miło byłoby zobaczyć Rynokę żyjącą pełną życia. Bardzo miło.
Pełnią życia. No czytać dzisiaj nie potrafię, wybaczcie mi proszę. I ziom, mamy wykrzykniczek. Super. Ale zabawa, pewnie musimy coś kupić. Miasto. Kuźnia, wulkana, drewniana czapa. Wolę kuźnię, bo na pewno da mi rzeczy, które są bardziej mi potrzebne. Tak więc chodźmy do Moonlightera i zmieńmy cenę tego. Jak to się zmienia? A tak, dobra. Czyli po prostu klikamy na cenę. Zarąbiście. Teraz nie, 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 nie. Ja to tak postawię i bęk. I patrzcie to. Mamma mia. To jest good idea. Dobra, i to za stówkę. Załóżmy. I muszę się chyba przespać. Albo pójść jeszcze raz do lochów. Albo kliknąć wykrzyknik.
No dobra, nieważne, to już widzieliśmy. Tak więc wyjdźmy sobie i pójdźmy jeszcze raz do lochów. Ale zabawa, znowu lochy i lecimy na górę. Co to jest? Co to za dziwny kolorek? A, bo ty jesteś na drugim poziomie, z czego mi, o ile mi się dobrze wydaje. I zium, ile rzeczy dostaliśmy. Możemy jeszcze iść niżej, jeżeli byśmy w tamtym pierwszym pokoju, to byśmy teoretycznie teraz stąd wyszli. Dobra, nie rozumiem logiki tej gry. Ale, no, dobra.
Jak się da, to się da, no nie dyskutujmy z grą, gra zawsze ma rację.
I tam chyba też jest nowy poziom, w sensie drugi poziom. Tak, zium. Poproszę przedmioty. A! Ja muszę tutaj zginąć, naprawdę? Tak o? Nie, ja nie chcę ginąć, ja mam bardzo fajne przedmioty. Ja żegnam. No, już mogę cię uśmiercić, dziękuję. I wchodzimy sobie teraz do czegoś takiego. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Trochę się tego boję, bo to tutaj wiruje. Jakoś masakrycznie. Co to było? Co to był za dźwięk w ogóle? Masakra. Ja się boję tutaj chodzić. Ja sobie stąd idę. Uciekamy stąd. W sensie nie mam hajsu na to, ale... No ale nie obchodzi mnie to. Musimy jakoś stąd uciec. Zastanawiam się, czy głównymi drzwiami się da wyjść.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
Świetnie.
No nie, ja nie umieram. Ja chcę jeszcze pożyć. No, no. No ja mam nadzieję, że mnie nie zaatakujecie. Nie! Ciebie nie lubimy. Dobra, na spokojnie i mamy jakąś... Nie wiem, co to jest. Nie wiem, jak to nazwać. Miecze. Dziękuję. Co wygląda na takie totalnie bezużyteczne, takie totalnie useless. No to wygląda na takie totalnie useless. Ale to weźmy to. No i będzie zabawa. Zium. Co to jest? Nie, ja stąd wychodzę. Żegnam. O mi. Nie, to się nie dzieje. Ja chcę zabić najpierw te, co mnie będą najbardziej wkurzać. Mamy miksturkę. Miksturka. O, jak dobrze. Jak ja się cieszę, że ja mam tą miksturkę. O nie. O nie. O nie! Ile HP? O! O!
Dobra, dobra. I ostatni strzał. I jest. Ile rzeczy. O mamma mia, dobra, nie, to trzeba, nie wiem. Cokolwiek z tym zrobić. Wywalić to. O, mamy tutaj jeszcze jakieś inne rzeczy. No nie, jeszcze coś bardziej chyba wartego. Dobra, to sobie wywalamy. To bierzemy. Bieremy to. I bieremy. To też wywalamy. I pyk, zarąbiście. Tylko jeszcze chciałbym wywalić tutaj parę rzeczy. Te patyki wyglądają na totalnie useless. Więc je wywalę. To też wywalę, żebym mógł wziąć wszystko, co potrzebne. Haha. Ale logika dobra. Wchodzimy dość długo do pokoju. Co to jest? Dzisiaj po raz pierwszy zagłębiłem się w te tajemnicze lochy. Dobra, tutaj... Tak, tutaj jest coś, co totalnie nas nie interesuje. Bo on tutaj zadaje jakieś totalnie głupie pytania. Nie, i jeszcze raz w to kliknąłem. A nie, jednak nie kliknąłem w to jeszcze raz. Dobra. Wychodzimy sobie stąd. Została mi ostatnia mikstura, którą zaraz zapewne wykorzystam. Bo nie będzie innego wyboru. Ciebie trzeba najpierw zabić. Ojeju. Dobra, i na spokojnie. I lecimy. I lecimy. I trzeba się wrócić znowu. Wow. Ale fajnie. Dobra, to jest jedyna droga, przez którą możemy iść. Ale ja nie chcę przez nią iść. Dobra, wyrzuć to sobie. Nie obchodzi mnie już to. Osełka też mnie nie obchodzi. Czy jak to może się nazywać? Tak, to się nazywało osełka. Dobra. Ten kryształ może być fajny. Dlatego wywalę sobie... Nie wiem, to sobie wywalę. Wziąłem kryształ, wziąłem kryształ. Dobra, zarąbiście. To lecimy jeszcze raz w bok. Co to jest? Nasze narzędzia znikają. Fajnie, komnaty nietknięte, zarąbiście i się leczyliśmy. Czy to oznacza jakiś boss fight? Tajemniczy boss fight. Golem wojownik. Ozium. Izium.
O nie, ile mi HP zadał. Uciekamy. Dobra, jeszcze się leczymy. Jeszcze go zabijemy. Pyk! Nie ma opcji, żebyśmy go nie zabili. Dobra, co jest takie useless totalnie? Tutaj mam 4T, a tutaj mam 3. Co wydaje się useless, kolejne. Co się wydaje całkiem niezłe. Tak tylko bym powiedział, to się wydaje takie totalnie useless.
Dlatego sobie wyjdziemy tu. I co się teraz dzieje? Dostaliśmy jakiś klucz?
Nie, ale dostaliśmy jeszcze coś. To jeden z najdziwniejszych przedmiotów, jakie
upuściła ta dziwna istota. Ale bardzo się przydaje. Za każdy przedmiot włożony w to urządzenie zwraca ono pewną ilość złota. Przydaje się, gdy trzeba nagle skorzystać z naszyjnika. Wygląda trochę jak lustro, no więc nazwę je lustrem. Prostota to podstawa, no nie potrafię dzisiaj czytać. Zastanawiam się tylko, gdzie się podziewają te wszystkie przedmioty, które tam wkładam. I czy na pewno na tym korzystam.
I zium, i mamy jakieś lustereczko, powiedz przecie,
Kto jest najpiękniejszy, kto jest najlepszym moonlighterowcem we wszechświecie? No na pewno nie ja.
Więc fajnie. Ja chcę posprzedawać rzeczy. Bo ja tutaj nie wytrzymam. Coś takie... Dobra, weźmy to. I sprzedajmy to. I ile za to dostaniemy? Wow, plus aż 7. Nie, to jest taka kwota. Nie. Jak taką dużą kwotę to mogło mi zaoferować, kurde. A zobaczmy, ile to jedno jest warte i czy tego nie opłaca się bardziej potem sprzedać. O, może uzbieramy dzięki temu. Plus 80, dobra. Żegnam. A jeszcze na tym zyskamy. Perfekcyjnie wymierzony, tak więc robimy pierwszy dzień z Moonlighterem. Ile ja w ogóle rzeczy pokonałem, w sensie rzeczy, no stworków, potworków. No, tak więc ciekawie. Ciekawie się to prezentuje, tak więc teraz szybko sprzedajemy przedmioty i kończymy to. Przybywa dziadziuś, to będzie dobra cena? O, ucieszył się, zarąbiście. I tutaj każdy pewnie się z tego ucieszy, ale mnie to nie obchodzi, bo przynajmniej ja zarabiam za to. I ziom. I wszystkie kryształki, które były wystawione, sprzedane. Dałem za to dość dużą cenę. Jeszcze pieniążki jej się pojawiły w oczach. Mamma mia. Ile hajsu. I 5 stówek na moje konto wlatuje. Mamma mia. Po prostu.
Perfekcyjnie. I dodajemy przedmiociksy. To damy. Damy to. Damy to, nie wiem, za stówę też jedną. I to. I lecimy, pyk, tak się zarabia, moi drodzy. To jest po prostu inwestycja w przyszłość. Tak zwana inwestycja w przyszłość. I za to też mogłem więcej dać. Nie, no dobra, już nie zdążę tego. Mogłem za to więcej dać. A dałem za to tylko stówkę. I kolejne, i będzie 7 stówek. Patrzcie to, tak się łatwo zarabia, łatwiutko. Hashtag łatwiutko. To mi się totalnie nie podoba, nie wiem, to sprzedam za 15. Nie, nie, 14, 15. Tak więc sprzedam tego 3 staki. I lecimy. Lecimy z tym. O kurde, tej dziewczynie się to nie podobało. No to nie wiem, za piątaka sprzedamy. Siup. Dobra, teraz wam się powinno spodobać. Jeszcze coś trzeba jednego dodać. Dajmy mocne liście. Za 5 dyszek. Totalnie wiem, że nikt się na to nie złapie, ale... O, i teraz jesteś zadowolona. No i kurde, i to rozumiem. Dobra, szybko, bo zaraz słońce zachodzi. Kupujcie, ludzie. Tylko dzisiaj taka okazja. Soczewki damy za stówkę. I pyk. I tak się zarabia. I zium. Czy ktoś weźmie te liście? Czy to nie jest potrzebne? Czy to może do zielarstwa jest potrzebne? Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Patrzcie, jak zarabiamy. To są takie zarobki tutaj. Takie masne. Pyk. I pyk. I ustawmy tego cenę stówę. I z kolejną stówę. I tkanki roślinnej nie mogę dać. Ktoś weźmie te liście, bo jeżeli nie, to ja je sobie zachowam bardzo chętnie. W sensie niechętnie, bo... Pieniążki w oczach, ale przynajmniej troszeczkę zarobimy. Bo są szczęśliwi. Nikomu z was się soczewki nie przydadzą? Kontaktowe soczewki sprzedaję. Po dobrej cenie. Stówa. Tak mało to jeszcze nikt nie miał w życiu. Dobra, i to za stówę. Tysiaka za to możemy dostać, to za 5 dyszek. Dobra, i lecimy i zobaczymy, czy to się sprzeda. Pieniądze w oczach za zwykły liść? Za 50? Co to jest? Tutaj też pieniądze w oczach, ta chciała jakieś broń, to ja ci dam zaraz moją starą miotłę. Za 50 sprzedamy moją miotłę. Tylko muszę najpierw ją sobie zabrać stąd.
Ktoś chce miotłę? Za 5 dyszek. Sprzedaję bardzo tanio. To się wydaje, te pałeczki się wydają przydatne, przynajmniej ktoś chciał je, w sensie przydawały się, widziałem na zwiastunie, że ktoś za nie zbroję robił, więc te patyczki trzeba sobie zostawić. O, i zadowolony. No i to rozumiem, ale tego za często nie będę wystawiał, bardzo mi przykro. Czy ktoś kupi te cośki? Uwaga, co to będzie? Jest zadowolony. Jest zadowolony. I tysiaka. Mamma mia. I tak o to się robi. Ile zarobiliśmy?
Nice.
Ja, prawie 6000, moi drodzy. 6000. Tak o. Przez jeden dzień 6000, to każdy chciałby tak zarabiać. Co to jest? List sprzedawca. Zmęczony przeszukiwaniem lochów, rzuć to i odwieź list sprzedawcę, czy jak to się czyta, u którego znajdziesz najlepsze przedmioty w całej Rynoce. List sprzedawca, by żyło się lepiej wszystkim. Nieprawda, bo ja będę wtedy tracił. Tak. Dobra, ja chcę jeszcze rzeczy kupić. Przepraszam. Ja chcę rzeczy kupić, tak zwane rzeczy. O, pa, jaki fajny kowal. Wow. Jak to wygląda. Dobra, ale moi drodzy, kowala sprawdzimy w następnym odcinku, bo to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Trzymajcie się ciepło, no i pa pa.